No, także Ostrówek. Ostrówek wjechał na warsztat. I niestety, ale nie mieści się w garażu. Tutaj nam łyżka wystaje. Ogółem jakby ją może skręcił z biedą, by tam przeszedł bokiem, ale, ale i tak będzie wyjmowana, więc to jest pikuś. No i tutaj będziemy go robić od A do Z. Wszystko po kolei, będzie rozebrane do ostatniej śrubki. Dzisiaj mamy wtorek, dwunastego stycznia, dwudziesty pierwszy rok. Zaczynamy, a kiedy skończymy, to zobaczymy. No i w pierwszej kolejności to ramię wylatuje. Ja sobie pozaznaczałem węże, gdzie który był. W sumie to nie jest problem, bo tutaj pierwsze jest od łychy, czyli ten i tamten wąż. A ja oznaczyłem sobie tutaj o trzema supełkami, który wąż był tutaj od przodu, żeby potem mi to w drugą stronę nie chodziło. Drugi jest od tego ramienia, że to tak i tak się przechyla, tego tam. A tamten wąż jest ten czerwony, czyli drugi od tamtej, to jest od podnoszenia i opuszczania tego. Reszta może zostać węży, bo to jest od obrotu i od łap. No i tutaj to jest. Dlatego wyjmujemy to. Potem ja odkręcam, wjeżdżam tu z powrotem, odkręcam kabinę. Tutaj tura, żeby to wszystko dało się wyjąć normalnie. No i będziemy robić wszystko po kolei. Najpierw robimy mechanicznie go, czyli zajrzymy do silnika, jak wygląda, do skrzyni, bo pewnie tryb od jedynki od wstecznego na pewno jest zużyty. Znaczy zużyty nie wyskakuje, ale wiadomo, ostrówek przód tył przeważnie tylko jeździ, więc to. Hamulce, tylny most, chociaż tylny most był cicho w miarę, także może nie trzeba będzie go ruszać. No, zwolnicę zobaczymy, czy tam luzy są gdzieś. I tutaj najbardziej co mnie irytowało, to ten obrót. Pomijam fakt, że ktoś go tak tu okropnie zaspawał, to i tak pewnie nic nie trzyma, bo to jest jakiś odlew, a obudowa tutaj jest podstawa stalowa. Ale tak, obrót, że w lewo normalnie trzyma, w prawo ucieka. To musimy zrobić, do rozdzielaczy zajrzymy. No, ogółem wszystko. Tu gdzie niegdzie go pospawać, bo ktoś rzeźbił, ale z marnym efektem. Jakieś płaskowniczki, wszystko tutaj spawywali, ale to już tutaj popękało. Wszystko jest do odcięcia i odtąd tam dookoła pójdzie taki gruby profil. Profil też płaskownik, ale dziesiątka ścianka i taki szeroki jak te dwa. No, także węże poznaczone, można wyjeżdżać i odczepiamy to.
Silnik za czysty wewnątrz to nie jest. Aczkolwiek po mojej pukance kompresja chyba wzrosła. Tutaj o też widać taki ładny aż plastelina. Ale będzie chodził może. <clears throat> Myślałem, że tutaj nie da się wyjąć silnika bez odjeżdżania tej ramy, ale jak widać się udało. I tutaj, no, żeby to się udało, to musiałem podnieść tam skrzynię biegów, bo ona nie jest tutaj przyłapana do tej ramy nigdzie, więc ona by mogła czasami coś przegiąć i by się zgiąć, więc tam to podparłem. Przy okazji to się lekko do góry mi podniosło. Tutaj wciągareczką yy, przekosił się silnik tak. I wtedy pomalutko szarpnąć i do góry, szarpnąć i do góry, żeby nam się tam nic nie pogięło. I w końcu wyszedł. U mnie były te uszy przyspawane niestety. Znaczy przyspawane, przychrochtane bardziej. Trochę były ponacinane, trochę pospawane i tutaj yy, kolejne nieporozumienie to to te otwory duże. No to na pewno się tu będzie luzować, bo nie ma sztywnego osadzenia. No i tutaj tej śruby dolnej nie dało się wykręcić. Ale to się zrobi. Tutaj w ogóle była tylko jedna. Z drugiej strony. No a dla taka ciekawostka to wał w ostrówku ma tutaj taki wielowypust. A sześćdziesiątka ma to na klinie wszystko i jest inna nakrętka. No a co do sprzęgła to mamy normalnie też sześć łapek. O. Tarka pada, no mamy sześć łapek. I myślałem, że w ogóle w ostrówku jest tylko jedna tarcza sprzęgła, a wychodzi na to, że tu mamy jedną. A tutaj jest druga w środku.
Że mamy dwie tarcze sprzęgłowe. O, może teraz to będzie widać. O. Dwie tarcze sprzęgłowe. Ten wałek ma tutaj taki o wiele dłuższy frez. No i taka ciekawostka, jakby ktoś nie wiedział, że w Ostrówku mamy właśnie tutaj dwie tarcze sprzęgłowe. No, zobaczymy, czy tutaj będę dawał podkładki, czy nie. To lekko w miarę chodziło, ale tam jest przedłużona ta dźwigienka. No i ogółem do takiego stanu, że wszystko jest wyjęte, szyby powycinane w kabinie, to dziewięć godzin. Od stanu, że no wszystko w nim było. Jeszcze ostatniego balota przywoziłem nim. I dziewięć godzin. Myślę, że nie jest źle. Oczywiście da się szybciej, ale, ale to nic, no. I tutaj wszystko jest ładnie. Jutro się przyjedzie traktorem z turem, zepchnie ten silnik na dół, bo tutaj na dachu nie mam krokwi. No i będziemy go rozbierać. Pierwsze co to nie rzuca się, żeby były progi na tulejach. Kompresję miał dosyć dobrą, bo mierzyłem drugi raz, chyba lepszą nawet po tej płukance niż przed. Ale strasznie brudny jest w środku silnik, więc na pewno trzeba to rozebrać i wyczyścić wszystko. No i ogółem tak to wygląda. Jeszcze sporo roboty, ale wszystko na spokojnie się da. <clears throat> Wąż, który idzie do pompy, jest podłączony tutaj, do tego wyjścia, czyli najbardziej na lewo. Następny wąż podłączony z tyłu, z przodu siłownika to jest ten drugi. A trzeci wąż jest podłączony podłączony jest tutaj do tyłu siłownika. Tutaj co dalej? Koła były odkręcone do wyjęcia błotników. Swoją drogą są one okrutnie ciężkie. We dwie osoby jest co nieść, a są strasznie nieporęczne. Dlatego przy wkładaniu trzeba będzie mocno uważać. No ale wiadomo, wszystko się da. No i tutaj co dalej? Zdjąłem już, hamulce są brzytwy. Sprawdzaliśmy taką dwumetrową rurą do odkręcenia. Te śruby były mocno przykręcone. I jak wciśnie się hamulec, to nie da się ruszyć ani jednego, ani drugiego. I tak tutaj koła zębate z tyłu. Mechanizm różnicowy w ogóle wygląda, jakby ktoś tutaj wymieniał te koła zębate i w środku, w tym mechanizmie różnicowym, bo raz, że jak się jeździło, to było w miarę cicho. Dwa, te zęby bardzo ładnie i nowo tak wyglądają.
A co do reszty skrzyni, to niektóre te tutaj chyba, czekaj, od jedynki, od wstecznego, o, te widełka się ruszają tutaj, ale tak dla pewności wszystkie lekko zaspawam. Tylko trzeba pamiętać, żeby to było tutaj w miarę równo, bo wtedy tam będzie mógł się jakiś inny bieg kleszczyć. No i z tego, co ja bym chciał wymienić tutaj, to na pewno wszystkie z to od jedynki, od wstecznego i tamto dolne. No bo w ostrówku jednak one najbardziej dostają w kość. I tutaj ten wał główny widać, że jest taki lekko objechany od biegów polowych i normalnych. Tutaj rozbieramy już ten silnik i taka niespodzianka, w ogóle tu śruby nie ma. Te są śruby luźne. Tutaj widać przerwę, to też. O. Także za długo by tu już nie pojeździł, dobrze, że tu zaglądamy. No, a ja rozbieram dalej. Rozrząd ustawiony na znaki. Tu mamy po te takie, powinny być dwa takie kwadraty. Tutaj to takie kół zero. O, tutaj mamy to zero. A na wale dwie kropki, a na pośrednim jedna kropka. Wszystko było ok. Ja tu już wyjąłem <clears throat> jeden tłok czwarty i środkową stopę. I wychodzi tak, że panewki korbowodowe są tutaj, mają lekkie rysy. Główne są takie, ale o dziwo wał korbowodowy tu, ten czop na korbowodach jest idealny, a ten tutaj też jest bardzo dobry. Nie czuć praktycznie nic pod paznokciem, no nie czuć. I to wał jest nominalny, czyli on na pewno zostaje. Tutaj z nim raczej nie będę nic w środku, nowe panewki idą. Tu były wcześniej panewki Bimetu. A dlaczego te rysy takie się zrobiły? Podejrzewam, że dlatego, że ten olej tu był bardzo rzadko wymieniany, chyba nigdy. I filtr już przestał filtrować, tylko wszystko szło tym zaworem bocznikowym czy jakoś tak. No i wtedy takie cuda się tu zaczęły dziać. No, bo ogółem to korbowody wyglądają świeżo, to nie są na pewno oryginalne, ktoś to wymieniał.
Wał to nie wiem, nie mogę znaleźć producenta, ale też nie wygląda. Chociaż może jest oryginał, zobaczymy, jak go się wyjmie. Grunt, że ma stopy przykręcane, tak? I nie ma najlepiej tych właśnie tu od środka przykręcanych, to są chyba te jaskółcze ogony, czy jakoś tak się nazywało. No i oczywiście ten silnik tak nie był czysty w środku, tylko tak jak tam na zdjęciach widzieliście, cały czarny, ja go już umyłem w miarę. Ma być tu. I z rzeczy też pozytywnych to y, ośki, ta i ta jest fajna. Tu jedynie pójdzie najprawdopodobniej to koło do wymiany, bo widać, że ono jest już lekko rozbite. Te tutaj połowę życia mają co to, nawet mniej, bo to przekazuje napęd na to wszystko, więc to idzie do wymiany raczej. I tłok. Tłok wygląda gorzej, aczkolwiek kompresję miał bardzo dobrą, dwadzieścia chyba pięć barów. I no niestety tu widać, że albo coś wpadło, albo go przytarło. Tutaj tak samo z tej strony. No i dlaczego? Nie wiem, podejrzewam, że jest termostat i pewnie się nie otworzył. No i pewnie go zagotowało i go chwyciło. Także zestawy też pójdą raczej nowe. Wyjmuję tutaj tuleję i taki ściągacz, tutaj taki, nie, to jest chyba ceownik, setka, dwa klocki drewniane, żeby tu bloku nie uszkodzić, szpilka osiemnastka. Od spodu tam taki gruby płaskownik, ósemka ścianka, dwa bolce w środku w nim zrobiłem na prowadzenie. No wyjmę, to wam pokażę. I tam na dole klucz. I teraz elegancko kręcimy i tuleja nam fajnie wychodzi. No i tuleję mamy już wyjętą. A to wygląda tak. O, to ogółem było od headera od Bizona, zabezpieczenie headeru. Temu to jest taki ten długi jeden bolec. No a tutaj takie o zaokrąglone jak tuleja, by nie było nic szersze. Dodatkowo tutaj i tutaj lekki stożek, żeby to się zawsze naprowadziło ładnie.